Dobra, niszczymy te szybciej spawnery. Tam jest u góry. Idziemy jeszcze dalej. Te świeczki w ogóle, fajnie bardzo to wygląda tu. Się widzę, przestraszyłem. Pół serduszka miałem to po pierwsze, a po drugie teraz ten mi skoczył. On gdzieś zaskakuje. O kurcze! Ja nie wiedziałem, że takie łupy tu są. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Better Minecraft już w trzecim odcinku, nie trzecim, tylko szóstym odcineczku. No i co widzowie, dzisiaj, jak widzicie, jestem już w domku, ale tu zaraz wam wszystko powiem co i jak, bo trochę się pozmieniało i trochę chciałem pograć poza. Chciałem pofarmić surowce, no ale znalazłem coś i niestety trochę nam to zepsuje całą frajdę, no ale co jeszcze widzę na samym wstępie. Możecie zostawić tego subika i łapkę w górę. Koniecznie widzowie, bo to kurczę, ja fajnie się tu staram. Teraz dzisiaj trochę krótszy odcinek wam zrobię i zobaczymy, jak to siądzie. Także to zaplanowałem, znaczy co zaplanowałem, to nie wiem, ale bym był wdzięczny, jakbyście zostawili łapkę oraz subika. Słowem wstępu. A dzisiaj co? Już wam pokazuję, co ogarnąłem, bo jak widzicie, jest ta wyspa i tam są te złoża, tam już widać diamenty. Ja nawet nie wiedziałem o to, że... W sensie nie wiedziałem tego, że tam coś takiego w ogóle jest. I co widzę? Znalazłem tak. Ogólnie jesteśmy w domku. Znalazłem chyba trochę diamentów. W jaskini byłem i znalazłem coś jeszcze. Jak widzicie widzowie, znalazłem coś takiego. Mamy tutaj też to, ale to chyba było w poprzednim odcinku, z tego co mi się pamięta. Dostaliśmy czapkę zapomnianego. To chyba szkielet się nazywał. I my możemy dzięki temu mieć szczęście, widzę chyba to jest. Czekajcie, to można na U sprawdzić. No właśnie. No bo w sumie tutaj nic aż takiego nie ma napisanego, ale można ciernie na to nałożyć, tylko... A, wszystko tu można nałożyć, dobra. No ale no po prostu to jest taka czapka, nie wiem, czy ją można zużywać, czy nie, więc ja jej na razie nie będę nosił, bo jej po prostu szkoda. Więc ją sobie odłożymy. Tutaj chyba nic się nie zmieniło w ozdobach, no to no wiecie, porządny miałem jubel dosyć ten. A i właśnie, wszedłem w questy, podbierałem to wszystko. I na razie mamy wszystko podbierane i zdobyłem dzięki temu, nie wiem jakim cudem, totem zamrażania jakiś, nie pamiętam nawet za co to było. I mamy jeszcze totem iluzji, więc to mamy, tutaj mamy też taki szablon i dostałem w ogóle jakąś piłkę, którą można rzucać i ją można normalnie podnieść i można ją normalnie się bawić. Nie wiem w sumie po co to, ale ciekawe. Możemy sobie tak tą piłką rzucać.
Nie wiem, ona ogólnie chyba nawet jakieś obrażenia zadaje, jak się ktoś trafi. Ja nawet nie wiem, czy... Więc ja po prostu zostawię, bo musiałbym zobaczyć jeszcze, jak to tam aż tak w 100% działa. Drewnie tu się nic nie działo. Tu chyba też nie, może coś tu podkładałem, tu kwiatki chyba zbierałem, co mi się pamięta. Tu, a, i taką książkę też dostałem, ale to są po prostu jakie są zwierzęta. Jakieś słoneczne ptaki, gazele, niedźwiedzie, komary, wszystko tutaj jest. Więc jak czegoś nie będziemy wiedzieli, to będzie można... Oj, ten lewiatan? No nie wiem. Mniejsza o większość. Ogólnie widzowie, powiem wam, że jest jeszcze dużo przed nami. A, i znalazłem takie jajko. I nie wiem totalnie, o co z nim chodzi. To jest jakiś, no to jest chyba jakiegoś... No smoka, tylko ja nie wiem, czy on będzie przeciwko nam, czy on w ogóle się jakoś wykluje z tego, nie mam pojęcia zielonego. Więc tym na razie się nie zajmuję. A, i pokażę wam jeszcze, co tam u góry udało mi się skombinować. Pozdabiać trochę, ale będę jeszcze coś tu kombinował. Tu płyty podkładałem, tutaj właśnie to jest ten, co mówiłem w poprzednim odcinku. Tu skrzynki, tu musimy jeszcze jedno łóżko dorobić. I tak to wygląda póki co, ale widzowie co, ja tam chyba będę wybierał się w tamtą stronę. I po prostu tam idę, bo ogólnie widzę, mogę się tepać tymi waypointami, ale ja nie chcę sobie psuć takiej frajdy z tego, więc po prostu zrobię wam cięcie, pójdę tam i no po prostu zobaczymy, co dalej tam, bo muszę wam pokazać i kopalnię i musimy jeszcze zwiedzić tą wieżę, co tam spotkaliśmy. Także widzowie, ja idę jeszcze sobie tutaj, jeszcze z wami może pójdę coś tu porobić. Mieczyk na pewno bym chciał sobie zrobić. I musimy enchanting też koniecznie zrobić. Nie mam obsydianu. W sumie może zrobiłbym kill już przy okazji. Żebyśmy mieli tutaj elegancko. Tu zrobiłem taki śmietnik prowizoryczny, bo nie mamy kaktusów, ale jak będziemy mieli kaktusy, to zrobię taki, wiecie, że będą normalnie itemy znikać. Więc to ogarniemy. No ale co, zamykamy widzowie, ja lecę tam, bo to było w tamtą stronę. Właśnie 3000 metrów. Łódkę jeszcze idę zrobić i widzowie, widzimy się, jak już tam będę. Dobra widzowie, jak widzicie, ja już jestem. Ogólnie ja tutaj miałem zrobiony magazyn taki sobie ala, taki poboczny. Jak widzicie, tutaj mamy jakieś, nie wiem co to jest w sumie, mapa chyba jakaś. Tu mamy, zdobyłem to z tego czarodzieja, jakiego mieliśmy już w poprzednim odcinku. No jakieś węgle tu wiadomo. Ale ogólnie tutaj sobie taki magazynek zrobiłem póki co. Tutaj też mam ustawiony sobie punkt odradzania ustawię. Powiem wam, że naprawdę mi się tu strasznie podoba. Nie wiem czemu ten most by można było naprawić tam i na przykład patrzcie, jaki to jest ładny widok. Nawet na tej wyspie tam by można było się wybudować. No coś by można było pokombinować, bo powiem wam, że naprawdę fajny teren nam się trafił. Ale my póki co chodźmy na tą wieżę, bo uwierzcie mi, na tej wieży jest ciekawie. I fajne rzeczy tam można zdobyć, to już wiem tyle.
I dzisiaj mówię, widzę, zrobimy krótszy odcinek, może nawet i tylko to zwiedzimy, bo chcę zobaczyć też jak krótsze odcinki, bo może będzie to lepsza alternatywa dla was, bo po prostu każdy będzie mógł i obejrzeć, co to jest. A nie wiem, wezmę. Jak zjem, a nie mogę tego zjeść, bo jestem głodny. Ale chodźmy zobaczyć tą wieżę, obczaić, bo... O. Czego to jest spawner? Nie, to jest po prostu zwykły spawner. O. Jeszcze jeden. Czekajcie. O, beczka. Nie chciałbym go też, widzę, za bardzo tutaj rozbebeszać, bo powiem wam, że ogólnie on ładny jest i fajny tutaj też klimat daje. Więc postaram się go tutaj nie wysadzać, nie rozsadzać i w ogóle nie niszczyć. Bo fajnie to wygląda. Może do czegoś to... Oj, wykorzystamy. Oj. Oj, dużo ich tam jest. Oj, bardzo dużo tam ich jest. Tarczy nie mam sobie, dobra. Chyba jolo. A tu łańcuch był. Dobra. Iś. Światło, światło, światło. Iś. Iś. Oj, dużo was tam. No chodźcie tu. O, sami się strzelają. Oj, miecz się skończył, czekajcie. Sorry, widzę, że tak nic nie mówię, ale skupić się muszę, żeby... Dobra, niszczymy te szybciej spawnery. Tam jest u góry. Zniszczę te spawnery, bo powiem wam, że to... Dobra, ten jeszcze musimy zniszczyć jakoś. Się tu wtrzopiemy, o. O, diamentowe rękawice mamy, nice. Nie wiem, co one dają, nie wiem, czy one czasami nie zwiększają damage'a, jak się bije. Co my tu mamy? O, chlebek, chlebek sobie przy... A, żelazo. Dobra, bierzemy wszystko, jak dają, to trzeba brać. Chodźmy sobie wyżej. Czemu tam pokazujesz, że tam szkielet jakiś sobie chodzi tako na mapie? Nie wiem czemu. O, oj, oj, oj. Dobra. Tutaj w sumie widzowie chyba widzę, że oprócz tak jedzenia nic tu ciekawego nie ma. No wezmę tą książkę, bo na enchanting nam się przyda. Będę coś widzę w następnym odcinku może kombinował już rzeczywiście koło domu. Jakieś tam właśnie enchanting miejsce zrobić i w ogóle. Poogarniać takie rzeczy. Dobra, chlebek mamy. To jest... Co to jest? A, przecinarka. W beczce jedzonko.
No widzowie, widzicie, jak póki co nie ma tu nic ciekawego, ale jeżeli pójdziemy wyżej, między innymi tutaj, no to tutaj, o, już jak widzicie, zaczyna się dziać. O, i patrzcie, jak na przykład taki widzę, mamy hełm żelazny, taki łup. A to nie jest wszystko. Oj, tego nie mogę otworzyć. Tu są książki, weźmiemy. Najpierw sobie to szybko... Kurde, te biblioteczki w sumie bym mógł zniszczyć. Dobra, na razie nie będę. Na razie nie będę. Patrzcie, widzowie, jakie mamy tu piękne widoki. Noc już się zrobiła. Tą wioskę też planuję jakoś tam reaktywować, zrobić jakąś bobodziarkę czy coś. Na villagerów, żeby ich tam, że tak powiem, rozmnożyć. Potroić, podwoić. Nie mamy żadnych bloków. Co ja mogę to widzę wymyślić? Dobra, ja chyba jednak pójdę. Specjalnie, bo mówię, widzę, nie chcę tego niszczyć, bo to fajnie wygląda, ładne to jest. I po prostu szkoda tego niszczyć. Możemy jeszcze to wykorzystać. Chodźmy jeszcze na tą wieżę zobaczyć. Nic nie ma. Dobra, weźmy, nie wiem, załóżmy to drzewo możemy wziąć. Na deski to przerobić. Tak jak to tylko tak pomocniczo ma być. Oj, ała. O. Strzela do mnie jakiś... O, tam jest dziadyga. Dobra, mniejsza o nie... Mniejsza z nim. Chodźmy sobie tutaj do środka. Tu, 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 tu. Pyk, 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 pyk. I co my tu mamy ciekawego? A, to jeszcze można było wyżej wejść, nie? Czy nie? No właśnie. Idziemy jeszcze dalej. Te świeczki w ogóle, fajnie bardzo to wygląda tu. Ja nie chciałbym dlatego tego klimatu tu psuć. Nie chciałbym tego niszczyć. Czekajcie, sobie deski zrobimy, to będziemy mieli więcej bloków. Bo tutaj, w tym dachu, tutaj to dopiero się zaczyna jazda. O, tutaj. Szybko niszczę. Dziwne, że się nie zrespiły tu żadne szkielety. Więc chyba, widzowie, będę zmuszony trochę zmienić poziom gry na wyższy, bo mamy łatwy. Więc chyba będę musiał po prostu zmienić. No te też te rękawice możemy wymienić. Te nasze. Tylko nie wiem, gdzie je się zakłada. Może zróbmy po prostu tak. A, bo mi się rękawice już skończyły, no to chyba, że tak. Tutaj O, chciałem mówić, że nie ma nic ciekawego, ale jednak jest. Bardzo fajne rzeczy tu są. A to jeszcze nic, bo jeszcze możemy... O. Kurde, szkoda, że bez żadnego enchantu. Lipka trochę. Ale nic nie zrobimy. O, znowu diamentowe. O, z mendingiem nawet teraz. To git. Tu jeszcze sobie pozbieramy szybko jedzonko.
I z tego, co mi wiadomo, można wejść jeszcze... Oj, latarnię zniszczyłem, to nie dobre nowinki. Ale czemu tu się szkielety nie respią? To jest dziwne. A ja wiem czemu, bo one chyba tu miejsca nie mają, wiecie? To musimy to wykorzystać. Jak ja bym zniszczył jakieś drzewo, chyba tu nawet to tak chyba działa, że to wystarczy, żebym jedno drzewo zniszczył. I tu już by było... Oj. Krucho mocno. A jeszcze tutaj. Expa sobie nabijemy, już mam 34 poziom. Więc teraz widzę, mówię, trzeba trochę... O, widzowie, patrzcie, co my tu mamy za łupy. O, szerokie ostrze, to git. Fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Wydajność, szkoda, że nie ma tego. Szczęścia. Dobra, to sobie pozabieramy. A właśnie, widzę, bo my mamy plecak. Czy ja mam coś w plecaku? Nie mam nic w plecaku, to sobie to powkładamy wszystko. Najcenniejsze rzeczy. Tu byliśmy. Tu nic ciekawego. O, szczęście 3 na łopacie. O, weźmy ten mieczyk, przyda się może do czegoś. Aż taki potężny może nie jest, ale... No i patrzcie, widzę, jakie mamy tu fajne łupy. Zapłacało się tu iść. Jak najbardziej. Dobra, teraz to muszę sobie dać tutaj. Bo muszę to naprawić, tak jak było. No zróbmy tak. Teraz ja bym tu pochodnie dał jakąś chociaż. Ciemno tu. Dobra, zejdźmy sobie na dół. Jeszcze raz. I teraz tutaj deseczka, tutaj piaskowiec i mamy nieruszone to. Dobra, i widzę, ile my tu mamy minutek? Mamy minutek jeszcze wystarczająco. Więc możemy iść do wioski, spać. Jak pójdziemy spać, to możemy... Dobra, już... A, wiadro mam z wodą. Oj. Ale fajnie. Oj. Oj się O. Dziadu ty. Wybuchający. Węgiel, węgiel. Oddało, oddało, widzowie. Na razie tu widzę, że żadnego creepera koło nas nie ma. Skopiemy sobie tego no, węgla. I idziemy do wioski zobaczyć. I pójdziemy jeszcze może kawałek się porozglądać po tym. Ewentualnie możemy, widzowie, iść jeszcze do jaskini, w której byłem ostatnio, ale to poza odcinkiem. I powiem wam, że to naprawdę ciekawe, właśnie tam znalazłem ten hełm. Tylko problem jest taki, że niestety, ale tam już chyba... Znaczy tam chyba jest jakaś tam cała taka twierdza jakby, ala. Tylko że ja po prostu się nadziałem na tego szefa całego tej twierdzy. I dlatego tak, a nie inaczej. Dobra, mamy tu wyrównane. Ten dirt mi w sumie niepotrzebny, to mogę tutaj jeszcze to jakoś wykorzystać.
Pyk. Dobra, chodźmy, widzę kimono. I teraz widzę, też nie będę wam takich chyba przejść wstawek w sensie robił. Będzie to chyba typowo właśnie tak z giery. I nagram wam, widzowie, pewnie jeszcze następny odcineczek, także będziecie już mieli dwa na zapas. Oj, dobra, nie złapał mnie ten pająk. Chodźmy do naszego namiotu. On tam jest, już pamiętam, który to. Villagerów powiem wam, że tu jest całkiem dużo, tylko większość w ogóle żadnej profesji nie ma, że tak powiem, zawodu. Dobra, sorry gościu, przepraszam bardzo. I jesteśmy, mamy dzień. Oj, oj, nie chcę tu ich. Możemy, widzę, jeszcze się przejść do tamtego domku. Tak trochę Aj, dobra, no widzowie, eksplorujemy jeszcze trochę. Po prostu, w skrócie. Możemy tu iść, bo tu widzę, że jakiś farmer chyba jest. Oj, krokodyl. Z krokodylem ja nie chcę rozmawiać, on jest mocny. Nie, naprawdę ta góra mi się tak podoba. Tu bym tylko widzę te, wiecie, takie skrawki, bo to się źle wygenerowało. By to jakoś naprawić czy coś. O. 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 Kotleciki z baraniny, no ciekawe. Jakiś kucharz widzę, że chyba jest. Ale to w sumie nawet i dobrze. Piesek jakiś tu nawet widzę, że jest na mapie. Co to jest? A, psia karma, no nieźle. A, tu jest płytka by się... Wezmę kości. A tego pimpka to może byśmy sobie przywłaszczyli wtedy. Jeżeli on nie jest oswojony. Pewnie nie jest. Chodź tu. Którego widzę bierzemy, jak myślicie? Ten jest taki ciemniejszy. W sumie nietypowy. Dobra, bierzemy tego. Gitara, chodź za mną. A my sobie co tu mamy? Słoma. Nie wiem do czego, a co czego ona służy? Kompost, kompost. A, linę można z niej robić. To zostawmy to, bo ta lina w sumie nie wiem też po co ona jest. Dziki pomidor. Pozbieramy. O, osiągnięcie nawet jakieś mamy, widzowie, widzicie? Z górnej półki. Dobra, mamy pomidorki. I tam widzę, że mamy tą wieżę tych piglinów do najazdów, więc to też w sumie dobrze. O, ryż mamy też tutaj, to fajnie. Bo z ryżu można normalnie jedzonko robić. Powiem wam, widzowie, że cieszy mnie ta wieża trochę, bo możemy sobie najazdy i będziemy mogli mieć promocję w skrócie. O, już mnie widzą, już mnie widzą, już mnie widzą, już mnie widzą. Nie chcę jeszcze aktywować ich. Niech sobie tu na razie są.
A my widzowie pójdźmy po prostu dalej, tylko że widzę, że oni są... Tu mamy jeszcze jakiś domek, ale to widzę to samo co tam. Krówki mamy, to krówki możemy, wiecie, na skórę, by dla książki było. Na te ramki też nasze, do tych, do skrzynek. Nie, no dobra. Się skończyło, widzowie. Mnie denerwował. Nie, no widzowie, to jest kozacki teren, naprawdę, uwierzcie mi, że nie wiem, czy wam się on aż tak podoba jak mi, ale naprawdę jest tu konkret. I ogólnie jeszcze wracając, widzę, bo wam nie dokończyłem, jeżeli chodzi o ogólnie znalezienie czegoś, jakichś dungeonów czy coś, to da się zrobić i uwierzcie mi, że ja byłem, a grałem tak u siebie, nie no tutaj z wami na nagrywkę, tylko po prostu, to znalazłem coś takiego, że normalnie myślałem, że migały wylecą. Także naprawdę jest konkretnie, jest wysoko, jeżeli chodzi o takie właśnie sprawy. I tutaj jesteśmy w stanie, kurczę, znaleźć coś ciekawego. Bo naprawdę uwierzcie mi, że to było coś, co... Tutaj jest ogólnie ten cave, bo ja tu wyjście sobie zrobiłem. Mieliśmy w sumie do niego iść. Albo widzowie, wiecie co? Może ja wam cięcie zrobię. Ja pójdę po prostu do niego, jeszcze wam go pokażę. Ile widzę, mamy minutek? 14. To jeszcze byśmy poszli pokazać i byśmy już mieli zakończenie. Także widzowie, ja zrobię po prostu cięcie, idę tam i widzimy się, jak już będę wchodził pewnie do niego. Dobra widzowie, jak widzicie, ja już tutaj jestem blisko. Czekajcie, a bo ja minąłem to. Nie wiem, czemu tak się zamyśliłem. Tutaj gdzieś to jest. O, tutaj mamy to wejście, dobra. Tak, żebym dał waypointa na drzewie. Pochodni żadnych nie mamy. Oj, to lipa trochę. Ale mamy węgiel chyba. Czy nie mamy? Mamy węgiel, a mamy patyki, mamy drewno. To szybko robimy, widzowie. Szybka akcja pochodnie. No i mamy teraz światełko w tunelu. I właśnie ja, widzowie, idąc tędy, znalazłem nie dość, że opuszczoną kopalnię. Jak widzicie na mapce, jak ktoś już patrzy, to widać. Ja robię taką spiralę. Się kopałem taką spiralą, żeby tu mieć fajne dojście do tego wszystkiego. Ja chciałem po prostu, widzowie, najzwyczajniej w świecie przyjść tutaj i zbierać surowce. No ale jak widzicie, na surowcach się nie skończyło. Też widzę dzisiaj taki tunel, jaki kopałem. Na mapce taką krechę widać. My tą chyba krechą, z tego co pamiętam, musimy iść.
Więc widzowie, szybko biegniemy. A zresztą mogę to na mapie zobaczyć też, równie dobrze. O właśnie, i o to widzowie znalazłem i poszedłem tam z ciekawości. No i niestety, albo stety, ale... To jest w ogóle pod naszą wioską, to jest też takie ciekawe. No i niestety, albo niestety, no nie udało mi się po prostu uniknąć tego po prostu bossa. Znaczy to boss, no nie był jakiś tam OP, nie wiadomo jaki, ale ten hełm swój wyrzucił. A ten hełm taki wydaje się dosyć ciekawy, bo on nam chyba szczęście daje z tego, co... Jak mi się wydaje, po tych... Tam jest 100% i są takie, wiecie, tak jakby ale koniczyna czterolistna. Aczkolwiek no mogę się mylić. Dobra, zbliżamy się do tego miejsca. Tam już widzicie pochodnie. Zostawiłem. I biłem się dokładnie w tym miejscu z nim. Bo on przyszedł tutaj, bo tu ogólnie jak widzicie na mapie jest trochę tych szkieletów widerowych, bo to jest jakaś taka, nie wiem, ich twierdza chyba. Taki bastion, ale w normalnym świecie. Więc dlatego tutaj nic nie lutowałem, tylko od razu poszedłem i możemy jeszcze sobie coś tu chwilę polutować. Oj, idzie do mnie. Dobra, jednego mniej. Oj, czekajcie, nie wodę. Tylko pochodnie, by to oświetlić jakokolwiek. Byśmy wiedzieli, gdzie my w ogóle byliśmy. Oj. Oj! Widzowie, za dużo ich. Dobra. Oj, czekajcie, widzowie. Nie. Się widzowie przestraszyłem. Pół serduszka miałem, to po pierwsze, a po drugie teraz ten mi skoczył. Jezus Maria, się przestraszyłem. Ich nie widać po tym ciemku, to jest też przewalone. O właśnie. Widzę, możecie po myszce zobaczyć, że ja aż normalnie ruszam tą myszką. Ogólnie ja widzę, znalazłem coś podobnego, jak sobie grałem tak o. Ale to nie było w ogóle coś takiego, to w ogóle inaczej wyglądało. I to było w zwykłych szkieletach. A. Czekajcie, zjem. O, skrzynkę mamy jakąś. I chodzi już tu co... O kurde, to tam aż do góry idzie. Czekajcie, bo nieprzyjemnie tu się już zaczyna robić powoli. Te echo jest przerażające, widzowie, nie? Jak słychać na przykład tego szkieleta, jak on gdzieś zeskakuje. O kurcze! Ja nie wiedziałem, że takie łupy tu są. No ta motyka w sumie jedną weźmy. Szczęście 3 nam niepotrzebne, to chyba nawet nic nie wpłynie. Dobra, kilof na razie odstawmy. Butków to już mamy dwie pary. Te możemy sztabki odłożyć.
No i w sumie te pomidor, no pomidor tam był, to nam niepotrzebny. Proch zostawimy na strzały. Boże, nie na strzały, tylko na... No mówcie, jak to się nazywa. O, skrzynka tutaj jest. Sobie oświetlimy. O, i to mi się podoba. Zostawimy sobie na TNT może jakieś. Wracając w ogóle, tak. O, kolejna. Kurczę, jaki tu lód jest. Wam powiem, ciekawy. O, idą po mnie już. Słyszę. Dobra, chodźmy sobie tu na chwilę, po dole jeszcze chwilkę. Oj, widzę. Ej, bo ja zginę. Tak nie może być. Mamy nóż, ten, my widzowie będziemy mieli cały armor zenchantowany, a nawet piec hutniczy. O, ten, ale te bloki w sumie żelaza, czy nam to jest potrzebne? Nie powiedziałbym. Dobra, chodźmy dalej. Bo już słyszę, że się na mnie fokusują. Słyszę, jak tam chodzą. O, mamy. Jada. Chodź tu. Czemu on tak mnie nie chciał bić? O, złoto. A weźmy. Do piglinów będziemy mieli, jak pójdziemy do netheru. Dobra, widzę, ile my tu mamy minutek, bo ja zaraz wam tu przedłużę. Nie będzie taki wcale krótki odcinek. Choć, nie wiem, wiecie co, widzę, może zrobimy inaczej. Ja skończę tutaj, w sensie pochodzimy sobie tutaj po... A czekajcie, co ja mam te pochodnie, to po co? Ja tutaj obczajmy sobie to teraz jeszcze na dole. O, kolejna skrzynka i kolejny łup. Ciekawe dosyć, także odkładamy te nasze zbędne rzeczy. Bierzemy to. Mamy też elegancko. Cyk. Odłożymy niepotrzebne rzeczy. No dobra, to złoto jedno będziemy pewnie jeszcze może zbierać. Te skloteciki wyrzucę, wiecie, bo to chyba jest po prostu mięso przerobione. No ale wracając, widzę, zlatujemy sobie tu na dole. Pochodzimy, jakoś tak mniej więcej. I po prostu zrobimy, dokończymy na następnym odcinku. Bo ja to będę nagrywał jedno po drugim, więc dla mnie to nawet będzie korzystne i fajne, przyjemne. I po prostu zajmiemy się też koło domku, będziemy tam sobie działać. Także tak to byśmy mogli zrobić. Dosyć duże, wam powiem, to jest, obszerne. Nie wiem, czy to... Tutaj już chyba nie ma tego. Tutaj jeszcze tylko.
Ale widzę, że tu chyba już się kończy to dziadostwo całe. Zniszczmy sobie te dzbanki, bo z nich potrafi wydropić, potrafi oddać. Tak, oj, powiem. No, marchewka złota to na strzały może. Chociaż w sumie powiem wam, że strzały tu się łatwo zdobywa, więc niepotrzebne nam to chyba jednak. Chlebka zjedzmy. Mamy popiół. Popiół chyba też jest niepotrzebny. O, skrzynka. O, to. To widzowie, tak mi graj. To mi się podoba. Tak mi mów. Dobra, to złoto. Widzicie samo. To przypadkowo. Jest taki znak. Nitki też weźmiemy, bo... Kurde. Z tymi różami. Ciekawe, czy to moby bije, bo może jakby moby biło, to można było jakąś pułapkę z tego zrobić. No widzowie, ile my mamy już? 9 diamentów, widzowie. Naprawdę cieszę się mnie to bardzo, że mamy już 9 diamentów. Ale no, to jest taki... O, już chodzi, już chodzi! Maszeruje gdzieś tu. Nie wiem, czemu te bary... Z kiedy ja te baryłki zdobywam, przepraszam bardzo. Nagle 32 tak o, nagle. Te też baryłki nie zbieram. O, jest dziad. Dobra, widzę, pokonamy. Łe! O się widzę, przestraszyłem. Jezus Maria. Nie no, widzowie, to powiem wam, że to widzicie, tak Minecraft Minecraftem, ale naprawdę straszna ta gra jest. Ja jestem ogólnie mało strachliwy, jeżeli chodzi o to. Tu byliśmy już. Ale kurde, wam powiem, o, kolejny. Powiem wam, widzowie, dobra, wiecie co, widzowie, będziemy kończyć. To na razie na tyle. Zobaczycie część dalszą w następnym po prostu odcinku. Więc co, widzowie, to by było na tyle. Możecie zostawić łapkę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. No i będę bardzo wdzięczny też za to. No i co? Do następnego. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.